Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie w zapowiadanej i obiecanej drugiej części, w której próbujemy Niemcami pokonać Ententę. Jak sami widzicie, nie wygląda to za dobrze. Muszę wyrzucić z tej Ententy Rosję, bo inaczej się tego wygrać nie da. Próbujemy mimo wszystko zmierzyć się z tak zwaną Ententą Zachodnią na czele z Wielką Brytanią, Francją, Kanadą, Indiami i Bóg jeden wie czym jeszcze. Jestem świadom tego, że poprzedni film do najciekawszych nie należał, bo tak naprawdę niewiele podbiłem i tak dalej. Zresztą zakończymy sobie serię z Mega Moda na U W Engine, wrócimy chyba do zwykłego Mega Moda, bo wydaje mi się, że ja jestem po prostu lepszy, lepiej się chyba gra. Mam nadzieję jednak, że w tym filmie zobaczymy to, na co wszyscy czekamy, czyli po prostu wielką bitkę. Nie mam zielonego pojęcia, dlaczego ja nie mogę rekrutować tak dużo jednostek w Belgii i tak dalej, ale trudno, no jeżeli gra tak mówi, no to tak musi być. I wiecie co, nie będziemy w ogóle zwlekać, ja wywalę Rosję z Ententy. No wybaczcie, no ale nie da się, w Hearts of Iron cztery mogę to zrobić, jeśli byście bardzo chcieli, ale Rosję muszę wywalić i muszę to zrobić wyjątkowo handlem. W taki sposób na przykład, że nie wiem, wypowiedzą wojnę Indiom. No inaczej się po prostu nie da. No dobrze. Rosji już nie ma w Entencie, więc tak naprawdę w tym momencie ja mogę uderzać na Ententę. Tylko jeszcze jest problem, bo ja nie mam wojsk tutaj przy granicy z Austrią, a oni tu mają ziemię i to będzie duży problem, żeby to zająć. Chociaż nie, to nie będzie taki duży problem, poradzimy sobie. Ja myślę, że możemy bez problemu wyruszyć na Francuzów i spróbować ich przełamać. Oni są ode mnie sporo silniejsi, ale nie aż tak bardzo, jak się może wydać. To znaczy nie, Francja sama w sobie nie jest, o Jezu, trzydzieści siedem tur, serio będę tu tyle siedział. Francja sama w sobie nie jest ode mnie silniejsza, ode mnie jest silniejsza Ententa, a to stanowcza różnica, bo Francja sama w sobie, zobaczcie, siedem i pół, trzydzieści, pięćdziesiąt cztery, dziewięć i pół. Francja jest słabsza ode mnie. Teraz tak jeszcze, jedna sprawa, ja mam kolonie, tak? To są moje kolonie, dobra, nie będziemy ich zwać do wojny i tyle. Najwyżej jak mi będzie za łatwo szło z tą Ententą, to wypowiem też wojnę tej Rosji, tak żeby nie było za łatwo, ale to się za chwilę okaże. Jeszcze dwadzieścia osiem tur do wojny, no mówię, na tym megamodzie i tak dalej, to strasznie długo się przewijają tury, ale mogę was zapewnić, że zamówiłem nową kartę graficzną, więc wszystkie gry, które wam obiecałem, nie wiem, Crusader Kings, ee, co ja tam jeszcze obiecałem, Hearts of Iron cztery, Victoria trzy, Europa Universalis cztery, wszystko się to pojawi. I tym tak naprawdę będę mógł grać na dużo lepszych grach i dużo lepiej to będzie wyglądało, bo będzie wszystko płynniejsze i tak dalej. I swoją drogą to jest wasza zasługa, bo w końcu z tego, co zarobiłem na YouTubie, z tego kupiłem sobie nową kartę graficzną, więc chciałem tak naprawdę wam bardzo serdecznie podziękować, że dzięki wam mogę mój sprzęt naprawiać.
A tak naprawdę teraz, jak przygotowuję się do tej wojny, to możecie obstawić, czy ją wygram, czy ją przegram, czy może będzie remis. Niestety martwi mnie jedno. Francja i oni się wybijają, wbijają się na ruskich, bo mają wojnę i boję się, że będę musiał ich gonić. Też jakoś tak niespecjalnie długo mi zajęły przygotowania do tej wojny, dwadzieścia cztery lata tylko. Nie, co ja gadam, czternaście lat, przecież ja w tysiąc dziewięćset dziesiątym zacząłem, no to właśnie, no to tym bardziej. Naprawdę nie jest źle. A trzy tury i wypowiadamy wielką wojnę. Się trzeba naprawdę, naprawdę skupić. Jedna tura. Jak tam, tutaj jeszcze jest Francja, to jeszcze sobie zekutujemy wojska w Polsce i będziemy gotowi do wojny. Tak jest, mamy tę wojnę, a więc powoli, metodycznie przesuwajmy się przez granicę francuską. Ja mam o wiele lepszą armię, to jest mój atut, trzeba o tym pamiętać. Włochy nie są w tej wojnie, tak? Zgadza się, Włochy nie są w Entencie, nie są, bardzo dobrze. Bo jakby Włochy były, to by było jeszcze gorzej. Wielka Brytania jeszcze nie dołączyła, więc w sumie to git. Tu możemy przeszturmować, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby wbijać się na terytorium Polski. No ale spróbujmy, odbi- pomożemy troszeczkę Rosji, tak żeby Rosję odciążyć. A pięknie się przebijamy. To jest U W Engine, więc tutaj kapitulacji szybko nie będzie. Muszę naprawdę pilnować frontu. Aha, i oni tu mają sto pięćdziesiąt tysięcy jednostek. No dobra, wybijemy to. Nie będę wchodził na terytorium Polski, będziemy tu... Co wy robicie? Czemu wy się cofacie? Eee, więc tak, czy ja mam z kimś wojnę? Czy ja mam Wielk- Wielka Brytania jeszcze nie dołączyła do wojny, więc bardzo dobrze. Im dłużej będą zwlekać, tym lepiej dla mnie. Kontynuujmy ofensywę w kierunku Brawo, nie tutaj. W kierunku centralnej Francji i Nadrenii. No ta armia tu nie jest mała, bo tu po dwieście tysięcy jednostek stoi. Musimy dotrzeć jak najszybciej do Paryża, a potem e, jak najszybciej uderzyć na Bretanię i tutaj, co to jest za region? To jest, e, no dobra, powiedzmy, że do rzecze rzeki Rodanu. To powiedzmy, że tam bym chciał bardzo skierować moją ofensywę. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. No, na razie to się przebijamy przez terytoria Burgundii. Bardzo dobrze swoją drogą. Uuu, siedemset tysięcy Francuzów ja tam widziałem. Ulala, że tak powiem po francusku. Może być różnie z tym. Spokojnie, ja mam tu też po sto trzydzieści tysięcy i ta armia z pewnością mi wystarczy. Zobaczmy, czy ja w ogóle jakkolwiek Francję doprowadzam do zniszczenia. dwieście tysięcy ekonomii jej już zniszczyłem. Bardzo dobrze, ty, jak ona ma siedem milionów, to dwieście tysięcy to jest bardzo duży procent. Jeszcze Wielka Brytania dołączyła, więc od razu wbijamy się na terytoria byłej Austrii, tak żeby mi tego, broń Boże, Wielka Brytania nie pozajmowała. Jest tylko jeden problem. Nie mam hajsu. Jak patrzę na to, co się wydarzyło w Turcji, to mam takie jedno tylko... To mam jedno pytanie mi się ciśnie na usta. Jak? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Kontynuujmy ofensywę, nie zwlekajmy. Pod Paryżem stoi milion francuskich żołnierzy. Ja bym się bardzo tego obawiał, powiem szczerze. To jest naprawdę gigantyczna armia, którą będzie nie sposób pokonać, przynajmniej w takiej naturalny, naturalnej wojnie. Już teoretycznie stoi mi tu trzysta tysięcy. Dobra, spróbujmy ją rozwalić.
Tylko już się boję, że mi się zaraz front rozwali i wtedy będzie duży, duży problem. Po sześć tysięcy tylko stoi. Co tak mało na tej Francji? Co tak mało? I powiedz mi, że ona nie skapituluje, jak ja zajmę to wszystko. Nie no, powinna, ona nic tu nie kontroluje. Ona ma wojnę z Holandią? Coś tu oszalała? Stany Zjednoczone mnie nie... Uuu, dwanaście milionów ekonomii. Ale populacji mają mniej niż ja, to jest śmieszne akurat. Ja chyba muszę obniżyć troszeczkę wydatki na inwestycje i tak dalej, bo hajsu mam za mało. Jezu, co tak dużo produkcja kosztuje? sto dwadzieścia tysięcy to cena produkcję? Nie rozumiem. Dobrze jest, z tego miliona francuskich żołnierzy udało się tak z dwieście tysięcy wybić. I to tracąc naprawdę, naprawdę niewielkie siły moje, więc jest naprawdę git. Atakujmy dalej. Tak naprawdę jak upadnie Francja i ja będę w stanie sobie podbustować ekonomię dalej, to już będzie git. Wtedy się po prostu zdesantuję na Anglię, która ma dziesięć milionów ekonomii, nie wiem skąd, jestem przekonany o tym, że to ukradła. Szkoda, że tu samolotów w sumie nie ma. Samoloty, samoloty to by w moment załatwiły sprawę, wiecie, brum brum i na Berlin. Znaczy na Paryż, Boże, jak na Berlin? Na Berlin to oby nie. Dobra, dwie sprawy. Po pierwsze sukces, bo tu mi się udało rozgromić e, francuską armię liczącą milion żołnierzy, a po drugie porażka, bo w Austrii stoi dwie, dwa miliony Brytyjczyków. Jak oni takie armie robią? Skąd oni mają hajs, żeby to utrzymać? Może nie mają właśnie hajsu, tym może są zadłużeni. Da się to jakoś sprawdzić? Gdzieś to było, czekaj. Mm, nie, chyba się nie da sprawdzić. No ale Francja, zobaczcie, straciła półtora, milion siedemset i czterysta tysięcy ekonomii. Bardzo dobrze, no czy ja będę żałował Francuzom? No chociaż wiecie, po wczorajszym meczu, kiedy wygrali z Portugalią, to wielu się to nie spodobało. A ja tam mam wywalone. Nie jestem kibicem piłki nożnej. Martwi mnie to rozdrobnienie mojej armii, że muszę to podzielić tak na trzy i pół tysiąca i tak dalej. Tu trzysta tysięcy, dobra, nieważne, tu trzysta tysięcy stoi. Zaraz to porozdysponuję o wiele lepiej i będzie git. Już się boję klikać kolejne tury, powiem wam, bo nie wiem, nie wiem, co tu się wydarzy. Tym bardziej, że ja już nie mogę armii rozwinąć, bo mam na fulla rozwiniętą. No dobra, odbili Paryż, ale to nie jest żaden problem. Tym bardziej, że jest Paryż okrążony. Większym problemem jest, mówię, ta armia w Austrii. To jest naprawdę dużo większy problem, ale nie szkodzi, poradzimy sobie i z tym. Czuję się, jakbym grał jakieś bierki, bo tak naprawdę jeden błąd. Jeden błąd i cała ofensywa będzie popsuta i mnie odepchną pod Berlin, bo tego już nie wyratuję. Trzeba naprawdę uważać. Rosja, co ty wyprawiasz? Sugerujecie mi, że Rosja przegra tą wojnę? No miejmy nadzieję, że nie. Bogu dzięki, odzyskałem Paryż. Nie mam w ogóle hajsu, ale trudno. Mam nadzieję, że generał Helmut von Moltke, który był dowódcą, że on się nie pomylił, w wojnie francusko-pruskiej, jest ze mnie dumny, bo rozsmarowałem Francję koncertowo. Wystarczy teraz tylko odbić każdą prowincję, powolutku. Tutaj idziemy na... Mo- Nie wiem, po co tu idzie czterysta tysięcy Fran- yy, Niemców na Monako, ale niech idą. Naprawdę, niech idą. Co wy robicie? Podzielcie tą armię, każdą prowincję trzeba zająć, jak najszybciej. Zmusimy tę Francję do kapitulacji albo sami skapitulujemy, wybierajcie. Ja wybieram te drugie.
Okej, zamknęliśmy francuski kociołek pod Paryżem. Wybornie, kolejna wielka, nie, kolejna wielka francuska armia została zniszczona. Mhm, tylko tu w Czechach się już robi problem, widzę. Ale nic na to nie poradzę. Oni mają stąd drogę bliską do Berlina, ale myślę, że ich zatrzymamy po drodze. Myślę, że tam w ogóle nie przejdą Czech, ale mogę się mylić. Tylko obym się właśnie nie pomylił. Monako... Korsy... Tu jest port jakiś. Jeśli tu nie ma portu, to trzeba zbudować, bo trzeba się zdesantować na Korsykę i możli... A nie, to są francuskie marionety. No to Francja jest cztery miliony ekonomii, osiemnaście milionów populacji, na skraju upadku tak naprawdę. A Wielka Brytania? No ona jest niestety przepotężna, ale spokojnie, zaraz jej zrobię desant i zajmę ją, zacznę ją powoli zajmować. Zobaczymy, czy Wielka Brytania istotnie jest taka wielka, jak nazwa wskazuje. Już się nie mogę doczekać w ogóle, jak opublikuję film o historii Wielkiej Brytanii. Boże, jeśli mi to wyjdzie tak, jak idzie teraz, to będzie bardzo fajny film. Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że mam wojnę z Andorą. Tej Andorze to chyba życie niemiłe. Z Monako? Nie, z Andorą tylko, dobra. Czy wy to widzicie? To wybrzeże Oceanu At- Atlantyckiego. Doszliśmy tutaj. Dobiegliśmy. Tylko teraz to utrzymać. Niesamowite. Udało mi się zdesantować na Anglię. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Może nie mają tam żadnych żołnierzy. Albo mają cztery miliony. No dobra, mamy wielki sukces. Cała Francja opanowana. A ja mam tylko, rozumiecie? Zająłem całą Francję i tylko siedem procent warscora. To jest śmieszne. Dobra, opanowałem też Korsykę. Tak naprawdę w tym momencie przygotowuję ten milion żołnierzy, który płynie na Anglię. Nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Oni tu dziewięćset tysięcy mają. Oj, oni płyną na moją armię. Na moje ten, moje statki. Nie zachowujmy się jak dzieci, niszczmy tą Wielką Brytanię. siedemset tysięcy tu mają, nie obchodzi mnie to. Zniszczyć całą armię. Nie, i oni się zdesantowali w Brytanii teraz. Nie, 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 nie. Tak, ej, mamy pokój. Moi drodzy, mamy pokój. Francja, upadło połowę Francji. Jezu, już się wystraszyłem, bo mi tu zaczęli się desantować, by całą Francję mi odbili. Ale jest, udało się, mam to. No dobrze, skoro osiągnęliśmy jedno zwycięstwo, to teraz się należy zastanowić, co mam robić dalej. Martwi mnie to, że Ruscy tak zajmują, znaczy, że Ententa tak zajmuje Rosję. Trzeba to jakoś, wiecie, jakoś wspomóc. Tu w ogóle widzę, że Japonia walczy z Ententą. Co tu się wyprawia w ogóle? Może zmuszę Amerykę do tego, żeby zaatakowała Kanadę. Bo przyznam, że walczyć z tą Ententą jeszcze raz w takim stopniu, to nie mam za bardzo ochoty. Tym bardziej, że znowu mam pobugowane jednostki, nie wiem czemu. No super, nie ma to jak pobugowane jednostki, przez które nie mogę tłumić nawet buntów. Brawo, Gro. Brawo, popisałaś się. Jestem ciekaw, czy ja w ogóle dam radę te bunty stłumić. Boże drogi, denerwuje mnie ta kampania, powiem szczerze. Zero przyjemności z niej. Nie dość, że Ententa po prostu jest nie do pokonania. Znaczy ja ją pokonałem, ale wiecie, jakbym chciał zająć całą na przykład. Siedziałbym tu chyba z cztery lata. I jeszcze się buntują i to jeszcze w jaki sposób się buntują. Co jest? Kolejny, kolejny bunt wybuchł, no co jest? Boże, jeszcze jedna rebelia. Ja, ja naprawdę oszaleję zaraz. Dobra, bunty stłumione, szybko festiwale, festiwale, festiwale i będzie po buntach. Przynajmniej mam nadzieję.
No nie, oczywiście, że nie i kolejny bunt już się robi. Jeszcze dziesięć tysięcy wojska mają, Bożeż ty mój. Jeszcze całe Czechy, no nie, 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 nie. Ta gra doprowadzi mnie do tego, że siądzie mi psycha. Jak się skończy jeden bunt, to od razu wybucha drugi i tak w kółko. Dobra, obniżę podatki, może to pomoże jakoś z tą stabilnością. Psy! Obniżyłeś podatki i od razu na Śląsku wybucha powstanie. No pewnie, logiczne, nie? Dobra, bunty na Śląsku potłumione. Trus z Ententą się skończył. Tylko po co ja mam iść z nimi na, na wojnę znowu, jak oni nawet z ruskimi za chwilę wygrają? Południowa Afryka kontroluje Rosję. Jezu, to jest takie głupie, to jest takie głupie, naprawdę to jest takie głupie. Słów mi brakuje. No przecież jak to wygląda? Zobaczcie sobie. To jest jeden wielki niszmasz. To wszystko przez te Austro-Węgry, że wtedy upadły. To jest wszystko ich wina. Jeśli jeszcze tu, dlaczego tu nie można w ogóle wysyłać ultimatum? Zobaczmy w ogóle, tak z ciekawości, czy ja mogę coś stworzyć? Albo przynajmniej jestem bliski czegoś stworzenia. Podejrzewam, że nie, bo musiałbym praktycznie całą Francję. No, na to se zróbmy. Na to na mega modzie. Boże drogi, jakby to z... Nie, to nie na U W Engine. Trzeba zmienić moda. Teoretycznie to ja mogę coś wprowadzić. Komunistyczne Niemcy, przecież, przecież byście mnie zjedli w komentarzach, jakbym to zrobił, więc tego nie będę robił. Niedużo mi brakuje do Świętego Cesarstwa Rzymskiego, naprawdę niedużo, ale obawiam się, że musiałbym toczyć kolejną, bardzo długą i bardzo żmudną wojnę, z której i tak nic bym nie dostał. Teraz się zastanawiam, czy jest sens to robić, bo front zachodni to tam, wiecie, trudno. Gorzej z frontem zachodnim. Tu jakieś wasale popowstały. Jezu, co robią Indochiny w Polsce? Boże, nie! Da się tu wejść jakoś na obserwatora? Ja bym sobie popatrzył, jak to wygląda. No, tylko zaraz, bo oczywiście bunty na Pomorzu, bo Kaszubi się nie umieją uspokoić. Nie, to nie są Kaszuby, Kaszuby, Kaszuby są wyżej. Dobra, trudno, od dzisiaj jesteście Kaszubami. Czy Kłajpeda się zbuntowała? Nie, no pewnie, Ruscy zajmują całą Litwę, ale Litwini się zbuntują w Kłajpedzie, no bo czemuż by nie. No, pokaż mi pan ten timeline, co to robi. Zobaczymy sobie, jak to wyglądało. No pokazuj. Okej. Moglibyśmy to w sumie robić po każdej kampanii. O, jak widzicie tutaj, co się stało źle w tej kampanii. Austro-Węgry biły się z Rosją. Początkowo wygrywały i tak naprawdę z samą Rosją dało radę. Ale zobaczcie, tu się pojawia przyczyna główna porażki Austro-Węgier, czyli brytyjski desant. W międzyczasie ja sobie zajmowałem Danię i patrzcie, co się stało po tym desancie. Powoli coraz większe grupy zaczęły zbliżać się do Wiednia, co ostatecznie doprowadziło do upadku Austro-Węgier. Tutaj tak, ja jeszcze uderzyłem, zabierając fragment Austro-Węgier. Tu się coś desantowało na Wielką Brytanię. W międzyczasie oni zjedli Turcję. Nie mam zielonego pojęcia jak. Kiedy jest moja wojna z Belgią i Holandią? Zaraz zobaczymy. O, jest, moja wojna z Holandią, wygrana. Bardzo długo zresztą czekałem, żeby ich anektować, bo nie chcieli się zgodzić na pokój. Mm, pytanie, czy tu będzie zaraz wojna z Belgią, czy z Luksemburgiem na początku. A nie, zaraz, bo Luksemburg został zjedzony przez Belgię. Właśnie, wtedy, kiedy ja zajmowałem Holandię, to upadła Belgia. Proszę bardzo, Belgia teraz upada. Tutaj problemem było to, że alianci, czy Ententa uzyskała terytorium na Bałkanach, Rosja zjadła całą Turcję. Ale dobrze, Rosja i tak rozwaliłem. Ja jeszcze Szwajcarię w międzyczasie zająłem oczywiście.
Ja Rosję i tak rozwaliłem, bo wypowiedziałem im handlem wojnę z Ententą, tylko zobaczcie. Co z tego tak naprawdę, jak oni mieli taki front, a i tak tą wojnę przegrali. Zresztą kiedy jest ta wojna Ententy, Ententy z Rosją? Chyba za chwilę jakoś. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. A będzie się działo naprawdę dużo. To chyba około czterysetnej tury zrobiłem, ale nie jestem do końca pewien. O, jest, widzicie? No i jak widać, Indie zaczęły się przebijać od Syberii, tutaj się zaczęli przebijać, ja w międzyczasie zjechałem Francję. Zająłem spore terytorium, tylko co z tego tak naprawdę? Nic mi to nie daje. Pod- Jakbym miał podbijać świata na tym modzie, to by chyba z dziesięć odcinków musiał robić i bym siedział tu z piętnaście godzin. Chociaż patrzcie, ta Rosja sobie radzi, oni się tak odpychają. No tak, no bo im się kończy zaopatrzenie pewnie i dlatego. Bardzo ciekawie, bardzo. Jeszcze gdyby tu była automatyczna kapitulacja, to może by to jakoś wyglądało. Ja jestem w ogóle czwarty. Czemu by Wielka Brytania mnie wyprzedziła? Tak? No pewnie, że tak. I Stany Zjednoczone. Tragedia jakaś. Dobrze, moi drodzy, nie będę się tu męczył. Ja wiem, że to jest słaby film i tak dalej. Nie wszystko zawsze musi wyjść. Grunt, że pokonałem Ententę. Kolejny film z Age of History będzie z czego innego. Odwa- zostawimy już ten Gamozów Engine'em, bo to w ogóle nie jest skuteczne. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Czekam jak zwykle na wasze komentarze, może sugestie, jaki mod powinienem ograć albo coś. Wiem, że chcecie też inne gry, więc je nagrywam. No i nic, widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, hej!